Podczas mojej ostatniej wizyty we Wrocławiu na dworcu kolejowym spotkałem się z zabytkiem historii E P zero pięć dwadzieścia dwa. Lokomotywa wjechała na polskie szlaki w sześćdziesiątym pierwszym roku, w roku, w którym Kennedy ogłosił program kosmiczny. Czesio jeszcze w zielonych barwach poruszał się pomiędzy Warszawą i Wrocławiem. W tych czasach królowały jeszcze na drogach syrenki, a rządził Gomułka. W międzyczasie człowiek postawił swoją stopę na Księżycu, Neil Armstrong. Czesio wjechał w lata siedemdziesiąte, kiedy pojawił się nowy przywódca, Edward Gierek. Po kilku latach jego rządzenia pojawiło się niezadowolenie społeczne. Czesio wziął czynny udział w tych wydarzeniach. To był właśnie czerwiec siedemdziesiątego szóstego roku, kiedy Czesio, prowadząc pociąg Opolanin w Ursusie, został wykolejony. Władza wreszcie zwróciła uwagę na dolę robotników. Potem przyszły lata osiemdziesiąte. Czesio, ponieważ świetnie się sprawował, dostał nowe pomarańczowe malowanie i nowe zadanie – ciągnąć pociągi z prędkością sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Było to spowodowane tym, że została oddana do użytku centralna magistrala kolejowa, gdzie można już było tak jeździć. Potem pojawiły się przemiany społeczne, lata dziewięćdziesiąte, Wałęsa, obalenie muru berlińskiego i Czesio dalej jeździł. Potem przyszło milenium. Czesio dalej prowadził pociągi, konkurując jak równy z równym z nowymi lokomotywami. Przyszedł jednak na Czesia czas po pięćdziesięciu latach jeżdżenia. Przeszedł na zasłużoną emeryturę. Został odstawiony w Krakowie Prokocimiu, gdzie spokojnie czekał na to, co się z nim stanie. I tak w roku dwa tysiące dwudziestym zainteresowało się nim Towarzystwo Kolejowe z Wrocławia i postanowiło przywrócić go do świetności. Czesio dostał nowe blachy, nowe malowanie i znowu stoi przygotowany do spotkania z zestawem wagonów. Czeka, aż na hak zapną mu nowe wagony i znowu ruszy w trasę z Wrocławia do Warszawy.